Cześć, z tej strony SpiderFire. Mam zamiar zacząć serię z Minecrafta na wersji jeden siedem dwa. Możecie mi napisać w komentarzach, czy ją kontynuować. Do końca filmiku macie czas, żeby pomyśleć. Już na start zostawcie łapkę w górę, suba i jedziemy z koksem. Dobra, stwórz nowy świat. Jak nazwiemy nasz świat? To, to będzie dobre. Dobra, to zrobię, wygląda. Nie mam pojęcia. Niech będzie, no okej? Przetrwanie. Nie włączenie. Generuj struktury, tak. Źródło niech będzie. Rata. Rata to lata. Zobaczymy, co mi wypadnie. Uwaga, stwórz nowy świat. Widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy z powrotem. Świat już nam się wygenerował. Ojej. Spokój! O. Okej, jest okej. Już tam widzę na start owieczki, więc po nie pójdę. Sobie trochę wełny nazbieram. Goddammit, mój parkour. O. Gdzie te owce? Chodź tu, ja chcę łóżko. Boże, chodź tu. Ile ty umierasz? No nie. Co to jest? Jak to wyłączyć? Eee, cięcie na chwilę, przepraszam. Dobra, jedziemy dalej, już nie ma co obijać. Znalazłem jedno, jednak mi wypadła wełna i już zlikwidowałem to okno. <clears throat> Dobra, tam widziałem jeszcze kilka owiec. Tu mi się trochę nie podoba, trochę zbyt ciemno. Nie lubię, jak jest ciemno. Umieraj! Come on! No nie. Tu jesteś! No. O, akurat na hita była. Dwie wełny, jeszcze jedna. Przykro mi, musisz umrzeć, wiesz? Wiesz o tym? Wiem, że to trudne. Nie odchodź, proszę! Potrzebuję cię. I twojego towaru. Dziękuję. Jakby nie dała, ale bym się wkurzył. Mam nadzieję, że moich klawiszy nie słuchacie, a jak tak, to mam nadzieję, że nie aż tak bardzo. Okej. Dalej. O, błąd gry. Widziałem tam creepera. <laughs> Takie cheatuchy. Jest tu węgiel czy coś? Na start. Nie, nie powiem, węgiel by mi się przydał. Dobra. Zetnijmy w końcu drewno. Czas nadszedł na to.
Jej, dostałem achievementa. Dawaj, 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 dawaj. Godzinę później? O, jej! Możemy w końcu zrobić crafting i patyki. Jej. Daj mnie tu ten crafting. Niech będzie tu, dobra. Zrobimy szybki kill off. Najszybszy sposób, jak mieć najwięcej materiałów, jak najmniej marnując. Proszę Państwa. Patrzcie. Wkopujecie się gdzieś. Halo, gdzie ten kobel? O, jest. Już myślałem, że go nie znajdę. Nisko jest. Znaczy, znaczy powinien być wyżej, ale niech już tak będzie. Wykopmy sobie tego trochę, żeby już mieć. Na teraz. Nie wiem, gdzieś tak. Na piec pójdzie osiem, na kilof to już będzie jedenaście, kolejne trzy na siekierę. Na miecz. No, gdzieś tak nazbierajmy z dwadzieścia. Okej, niech już tak będzie. Gotowe. Mam nadzieję, że zdążymy przed nocą. Mamy już trzy wełny, więc szybko pójdzie. Um, robimy sobie siekierę. Trochę więcej patyczków. Okej. Kilof. Miecz. Proszę bardzo, już mamy podstawowy zestaw. Jesteśmy najlepsi, co nie? Halo! Ty tu miałeś być. Okej. Możemy iść. Wziąłeś crafting, wziąłeś. Dobra. Nazbierajmy sobie jeszcze drewna. Szybciej od razu. Okej. Sadzonki sobie pozbieramy, jakbyśmy w razie czego mieli być na pustyni. Mamy trochę dirta, więc byśmy na nie przetrwali. Ała, nasze zboże. Nasze zboże. <gasps> Jest węgiel! Jej! Trochę pożyjemy. God damn it. Nie chcę wody. Serio? Czy wy to widzieliście? Jeden chamski węgiel, który mi dał dwa.
Łowieczki. Łokrowa! Żardzie dawaj. Tan, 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 dochodź tu! O. Kolejny achievement. Raz krowę, raz krowę śmierć. Super tłumaczenie na polski gro. No! O! Poszło. Kolejna krówka. Tu, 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 tu. Nie jestem wcale zły. To tylko gra. To się nie dzieje naprawdę. Nazbieram sobie trochę tego mięsa więcej. No chodź tu! Yes. Piękny start mam. Nie wiem, czy kiedyś tak dobrze zacząłem. Dobra. Mam zamiar zrobić pochodnie, trochę pochodzimy po kopalni. Daj mnie patyki. Proszę mi pokazać swoje towary. Nope. Mm-mm. Dzięki, ale nie. <laughs> O i pięknie. Poproszę węgiel. Dobrze, pełno węgla. Zamknąć się, tam nie chcę was słyszeć. Nie znosi te zombiaki, co? Uhu, dzięki za węgiel. Jeszcze trochę. Dziękuję, mamy cały węgiel. Okej, możemy stąd się wynosić. Poprosiłem pochodnie. Bo jednak się przydadzą. Pochodnie powiedziałem, dawaj. Dziękuję. Ale za dużo w C S a grałem. Na trójkę zmieniam, żeby szybciej biegać. To nie C S! Ogarnij się, pająk. Uh! Ach, te skoki. Uuu, brązowa wełna. Dzień dobry. Zombiaka znowu słyszę. Ile tu tych kopalni dziur? Halo, już węgla nie chcę, podziękuję. Z tej dziury? Aha, super dziura. Okej. Noc się robi. Co wy na to, żeby tu zostać? A ja na to jak na lata.
Uch, uch. Uch, tu, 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 tu. Dziękuję, mamy piękny domek. Ja się z wami pożegnam. To by było na tyle. Na razie i cześć.